No witam, z tej strony Smayro. Patch jedenaście zero pięć do World of Warcraft rusza już dwudziestego drugiego października, czyli właściwie zaraz. Z tej okazji konto YouTube World of Warcraft wstawiło film, w którym pokazują, co nowego pojawi się w patchu. Ogólnie zrobimy sobie taki lekki overview patcha, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać dwudziestego drugiego października. Jeżeli film Ci się spodoba, zostaw łapkę i subskrypcję i zapraszam do przeglądu. Dobra, najpierw zobaczmy sobie ten film, został wstawiony właściwie wczoraj, także jest świeży, siedem minutek. Odpalę napisy, zobaczymy, co tutaj nowego powiedzą.
WoW's twentieth anniversary celebration is going live on October twenty-second, and you won't want to miss the biggest anniversary event in the history of Azeroth.
dwudziestego drugiego października.
Get ready for a score of anniversary-themed events, the return of some amazing collectibles,
No i tutaj będzie ogólnie tak, że sety tier dwa, czyli takie tier dwa, które były normalnie w klasiku, które były z Blackwing Lair, zostają zreworkowane, już pewnie widzieliście, już pewnie kojarzycie. Na przykład paladyński Judgment Set, jeden z bardziej popularnych setów zostaje zreworkowany. Także no ciekawe, co z tym zrobią, ciekawe, jak te sety będą faktycznie się prezentować na różnych postaciach, bo widzieliśmy na razie tylko takie proste modele, ale jeszcze nie, wi- nie wiadomo na przykład jak, no nie wiem, na pandzie będzie wyglądać załóżmy, no i albo na Worgenie. To się wszystko okaże.
brand new pets, toys, transmogs, classic time-walking dungeons,
Właśnie Classic Time Walki, z tego co wiem, będą zaczynać się od dziesiątego levela, czyli od dwudziestego drugiego października. Jeżeli ktoś z was jeszcze nie wylewelował sobie postaci, polecam sobie wtedy to zacząć robić, bo od dziesiątego levela będą dostępne Time Walki i to Time Walki klasyczne. Nie wiem jeszcze, które dungeony będą dostępne w tych Time Walkach. Wiem, że na pewno będzie Raid B R D przerobiony. Wiem, że na pewno będą Deadminesy, zaraz zobaczymy, co powiedzą jeszcze. Ale na pewno to będzie świetny moment, żeby sobie polevelować postacie. Ja osobiście uwielbiam levelować na klasiku, to właściwie mój ulubiony, powiedzmy, dodatek, moje ulubione dungeony to są, więc na pewno sobie jakieś postacie wylewelujemy. Na streamie zresztą, na który zapraszam.
a mid-season raid, and more. Here's everything you need to know about WoW's twentieth anniversary celebration.
Okej, dobra, mamy coś takiego. Przesunę się na chwilę. Mamy tak, Celebration Hub, Blackrock Depths Raid, czyli jest rajdzik, ten taki, co mówiłem, zreworkowany, klasyczny. Celebration Hub to chyba chodzi o te takie eventy, które się będą działy w Tanaris. Classic Time Walking Dungeons, tak jak mówiłem, one się od dziesiątego levela zaczynają, to Classic Time Walki. Korrak Revenge P V P, nie wiem, co to jest, Chromie Codex też nie, World Bossy nowe, okej, no to tier, tier dwa sety będą oczywiście zreworkowane. Nowe Returning Rewardsy, może to chodzi o Trading Post, czy coś takiego. Class Updates. Class Update'y też potem prześledzimy sobie. Caverns of Time Hub.
The main hub for the anniversary festivities can be found near the Caverns of Time. It's expanded this year and is set up right outside the entrance.
Tak, to będą te eventy.
The carnival-like pop-up is home to the anniversary event's quest givers, reward vendors, and a ton of fun celebratory activities. Show off your best transmogs on the Fashion Frenzy stage in a Trial of Style-like competition. Hop atop your finest rides for a mount-off in the Mount Mania Arena.
Okej. Jakiś będzie Transmog Competition, mounty.
Find Lorewalker Cho at the Storyteller stage and enjoy epic tales from Azeroth's past, complete with audience participation. Cosplay in-game heroes like Illidan, Alexstrasza, and Anduin by finding replicas around the area, and have fun at the ice rink or on the balloon Ride.
Okej, to też może być spoko. Będą jakieś tam jakieś stare te
Repeat visits are encouraged. Every four days, the hub will have a different Azeroth continent's theme with appropriate N P Cs, costumes, and props.
Aha. Okej. I każdego dnia? Każdego dnia to mówili? Every four days. Co cztery dni będę się, będzie się zmieniać na inną krainę, tak jakby. Okej, na jakieś Dragon Isles, to jakieś takie... Okej, spoko. Void elfowe, dranejowe.
Raid enjoyers will want to check out a return to the classic Blackrock Depths
Raid. Ej, to, to będzie w ogóle raid. To jest raid klasyczny, który jest przerobiony na Time Walk, ale widzę, że już jest zmieniony. Już widzę, że bossik jest jeden, jakiś inny. Ciekaw jestem, jak oni to zrobili. Ciekaw jestem, czy to będzie po prostu taki Time Walk raid, że wchodzisz sobie po gear, co od razu polecam też Time Walk raidy. To jest świetny pomysł, świetny moment, żeby sobie wygirować postacie. To będzie bardzo dobry event, żeby sobie wylewelować postacie i wygirować. Robisz sobie postać, wbijasz dziesiąty level albo robisz Allied Race, masz dziesiąty level od razu, albo wbijasz na Exiles Reach. Wchodzisz sobie na Time Walki, robisz te Time Walk dungeony, które są bardzo fajne, bo to są klasyczne. I jak wbijesz maksymalny level, to idziesz na raid. I nie wiem, ile tu będzie bossów, no ale zakładam, że kilka ich będzie, no skoro to jest raid zmieniony, więc no, to będzie bardzo dobry moment, żeby wygirować te postacie. Zrobię się wygirować.
Dungeon, reimagined as a ten to fifteen player raid.
ten fifteen per alert raid.
Join Moira Bronzebeard as the Bronze Dragonflight grants her a look back in history and take on eight main bosses and five mini-bosses.
Okej.
Three difficulties will be available via queue or pre-made group: L F R, Normal, and Heroic.
osiem bossów i pięć mini. O, normalnie L F R. Czy to nie jest Time Walk? To jest normalny raid. L F R, Normal, Heroic. No nie ma co prawda Mythica, ale jest L F R, Normal, Heroic. To ciekawe, jaki tu gear będzie dropił. To jestem bardzo ciekaw. Mamy osiem głównych bossów i pięć pobocznych. Czy też będą jakieś tam pomniejsze gear rzucać? Bardzo to ciekawe brzmi, zobaczymy.
Via queue or pre-made group, L F R, Normal, and Heroic.
Czy to nie jest Time Walk typowy?
For the first time ever in modern WoW, this raid will be available during leveling, with L F R available to players level thirty and up, even if you don't own the War Within.
Uuu.
For
Czyli nawet jak nie macie War Within, od trzydziestego levela będzie sobie można wejść na ten raid nowy, B R D zreworkowany. To bardzo ciekawe. Ciekawe, jak będzie to expowo wyglądać. Szczerze, ja muszę to sprawdzić. Zrobię sobie pewnie na streamie postać, wbiję trzydziesty level na timewalkach klasycznych i pójdziemy na raid, zobaczymy, ile za jeden raid jesteśmy w stanie dostać expa. L F R to będzie. No to L F R będzie po-, podzielony pewnie na tam trzy części. Skoro jest osiem bossów, pięć pobocznych.
Dungeoneers, get ready for a blast from the past.
Dobra.
Classic time-walking dungeons will let you rediscover six original favorites: Deadmines, Zul'Farrak, Dire Maul East, Dire Maul West, Stratholme Living,
Sześć dungeonów zostaje zreworkowanych. Kurczę, okej, Stratholme jest super, ale Dire Maul jak zreworkowali, powiem wam szczerze, wydaje mi się, że to jest świetna rzecz akurat, bo Dire Maul to były najgorsze chyba dungeony podczas levelowania w klasiku. To chyba nie było gorzej, tylko zależy, jak oni to zrobili. Jeżeli to jest po prostu taki time walk typu po prostu robisz Dire Maul zwykłe, no to to trochę do dupy, ale jeżeli to jest zreworkowany jest Dire Maul, no to całkiem fajne. Stratholme też fajny, jeszcze Scarlet Hallsy jakby dali.
and Stratholme Undead. Time walking is now available
Okej, czyli jest Zulfar, dobra, czyli mamy dwa Stratholmy, dwa Dire Maule, Zul'Farrak i Deadmines.
to players level ten and up and will be a bit harder than before, somewhere between normal and heroic, with rewards on the Explorer track.
Okej.
Special vendors will offer classic time-walking rewards like the Frayfeather Hippogriff, the Mohawk Grenade, and Season of Discovery weapon appearances, to name a few.
Mhm. Hmm. Czyli trochę będzie trudniejsze robienie tych timewalków, ale dostaniemy lepsze nagrody. Będą Explorer, tak? Będą lepsze nagrody, na przykład jak na max levelu robicie sobie timewalki, żeby szybciej też wygearować postać.
And a Time Walking vendor update will offer items like the Enchanted Spellweave Carpet, the Amani Hunting Bear, and transmogs from Burning Crusade and Wrath.
Okej, czyli do timewalkowego vendora zostają wprowadzone te itemy, takie stare, nowe powiedzmy, wrzucone z powrotem.
For a vintage P V P experience in WoW's first epic battleground, look no further than the return of Korrak's Revenge, an event inspired by the earliest days of Alterac Valley, named for the Winterac's dire trolls who once controlled the Snowfall Graveyard.
P V P. Co to jest? Okej.
A quest will award a mount based on faction, the Stormpike Battle Ram for Alliance, and the Frostwolf Snarler for Horde.
Mouncik nowy.
For maximum nostalgia, find Alliance Armory or Horde War Supplies in the starting areas to don the appearances of P V P sets from the past.
Mhm.
A new event will see players assist Chromie
Okej. Powrót, czy powrót jakiegoś starego eventu z Alterac Valley po prostu. Okej, nie, nie, bar- nie grałem nigdy tego, nie bardzo czaję, co to jest, ale zawsze mouncik, zawsze coś tam honor można pofarmić. Okej. Tutaj Chromie, zobaczcie, Chromie Codex, to jest ciekawe. Gates of Ahn'Qiraj, proszę bardzo.
as she prepares to give tours of the opening of the iconic gates of Ahn'Qiraj.
O i ten quest Ahn'Qiraj, Ahn'Qiraj, proszę.
In this ten to twenty player scenario, players will help Chromie straighten out her codex as her many misadventures have jumbled it up. Engage in some aggressive negotiation to remove enemies who shouldn't be there, like the Scourge, the Legion, Tichondrius, and Kel'Thuzad. For epic outdoor encounters, look to engage
Okej, czy to jakiś taki event, co po prostu pod, pod tymi Ahn'Qiraj będziemy siedzieć, zabijać jakichś takich tych, co nie pasują, bo jakieś, jakieś tam wyrwa w czasie. No okej, ten opening w ogóle tych gate'ów Ahn'Qiraj był strasznie powalony, tam pełno graczy było. To taki jeden z ważniejszych eventów faktycznie. Dobra, co my tutaj mamy? World Bossy. Sześć ikonicznych World Bossów wróci.
six iconic world bosses, including two new bosses appearing on the High Sands of Tanaris, the Sha of Anger and Archavon the Stonewatcher, who might just drop their respective mounts.
O proszę bardzo. Sza. Okej.
Doomwalker, Azuregos, Lord Kazzak, and the Dragons of Nightmare are returning as well, and players level fifteen and higher can join in the fight to earn level thirty and higher loot drops.
Okej. To ciekawe, jaki to jest loot drop. Kurczę, bo skoro jest tych world bossów teraz, czy one dropią normalnie takie itemy, które będą relevantne na endgame'ie? To jest bardzo ciekawe, bo to może być bardzo dobry event do gearowania postaci nowych, do levelowania nowych postaci, gearowania nowych postaci. Myślę, że on po to jest, no plus, plus oczywiście możesz sobie cosmetics jakieś załatwić, ale do gearowania, levelowania nowych postaci to będzie taki speedrun dosłownie.
But what's a party without goodies everyone can enjoy?
Te dwa sety zreworkowane.
A plethora of rewards, returning and new, are available.
Mhm.
Anniversary events and rewards do not require the War Within, with the exception of normal and heroic B R D, since those do require being max level. The hallmark rewards during the twentieth
Okej. Czyli jakby jak będziemy robić B R D, to Raid Finder nie potrzebujecie War Within, ale żeby pójść na Normal i Heroic, trzeba mieć maksymalny level. Żeby mieć maksymalny level, trzeba mieć War Within. A to są sety. Patrzcie, tier dwa. Jest Warrior, Hunter, Rogue, Priest, Paladin, Warlock, Mag, Shaman, Druid, no. Ale z tego, co wiem, inne klasy też dostaną sety, tylko troszeczkę inne, no bo one nie miały tier dwa, na przykład Demon Huntera i Monka jeszcze nie było, ale dostaną jakiś tam ekwiwalent taki.
twentieth anniversary celebration are classic Tier two armor appearances.
A, Judgment.
Every class's Tier two set has
Ej, szczerze, Judgment i ten Warlockowy wyglądają sick. Jeszcze ten druidowy wygląda sick. Reszta jest taka, nie, jest okej, ale no w sumie ten Warrior też jest bardzo ładny, tylko zasłania mam akurat.
been modernized with updated modeling and V F X. For classes that didn't exist when Tier two first
O, i to są te właśnie te klasy, których nie było. Czyli mamy Monka, mamy Dracthyra, mamy D K i D H. No D H ma taki set, D K ma piękny set, D K ma śliczny set w sumie. Dracthyr taki set ma, Monk ma też śliczny. Demon Hunter to, mówmy się, Demon Hunter to ma taki set jak, jak każdy set Demon Hunter.
arrived, brand new sets inspired by iconic N P Cs of the time will become available.
<laughs>
A Nefarian-inspired set for Invokers, a Four Horsemen-inspired set for Death Knights, a Pit Lord Doomguard-inspired set for Demon Hunters, and a Chen Stormstout-inspired set for Monks.
Nefarian. No i to jest świetny. No. Okej. Czy, czyli te sety są inspirowane, jeżeli jakaś nie miała postać setu T dwa, to jest inspirowane jakimiś ikonicznymi postaciami z tamtego okresu.
There's no shortage of other rewards to choose from as well.
Nowe nagrody.
New Blizzard-themed rewards based on real-world employee service awards are arriving, including a sword, a shield, a helm, a ring, and a mount. Two new pets and a new balloon toy are up for grabs, as well as returning anniversary rewards.
<laughs> Ring nawet. Okej, czyli, czyli wracają też, jeżeli ktoś jakieś, jak, jak są te rocznice w WoWie, jeżeli ktoś jakiś tam nagród nie odebrał, na przykład, nie wiem, na rocznicy piętnastej czy coś, to będzie mógł sobie dostać.
Warcraft
Na piętnasty był chyba Deathwing, ja na przykład tego Deathwinga nie odebrałem wtedy, czy Deathwinga będzie sobie można wziąć z powrotem. To mamy kresty jakieś na plecy, takie z Warcrafta, jest ta orkowie, ludzie, Night Elfy i Undeadzi.
three themed back appearances are coming to the November trading post, one for each of the factions: Orc, Human, Night Elf, and Scourge.
Orc Human super wygląda.
Earning rewards is as simple as participating in anniversary or Season one activities. This year's anniversary currency is called Bronze Celebration Tokens. Weekly event quests will be the best source of tokens for your account, but Season one weekly activities will award them as well.
Currency to jest. Okej, weekly quest.
On top of that, you can earn an achievement to unlock
Dobra, czyli będziemy zdobywać tokeny za ten event i ten event będzie pewnie trochę trwał. Będziemy dostawać te za, za weekly questy tutaj i za weekly questy takie zwykłe. Takie zwykłe aktywności dzienne czy tam tygodniowe w sumie teraz tylko są. War Within.
the ability to get repeatable token drops from Blackrock Depths bosses, world bosses, the Codex of Chromie, and Korrak's Revenge quest.
Okej, czyli będzie można sobie spam- farmić te tokeny przez, y, te, przez, przez raid, przez P V P, tam u Chromi i no. Będzie można farmić.
The patch is also bringing a plethora of class changes.
Właśnie, to jest, to jest istotne. Tu z tego co wiem, bardzo duże change, znaczy bardzo duże zmiany dostaje Shaman, bardzo duże zmiany dostaje też Hunter i zobaczymy, zobaczymy.
Dracthyr class options are expanding, so get ready to see winged warriors, mages, hunters, rogues, priests, and warlocks throughout the world.
Tak. Dracthyrem będzie można mieć kilka klas innych.
Dracthyr will also gain a new skywriting talent to take to the skies and fly Of three.
Tak jakby ktoś chciał.
New Ascendance forms are also coming that showcase Shaman's elemental mastery.
Jakby ktoś chciał. Tak wygląda.
And Ascendance itself is getting an update, one of many coming with the patch. Balance Druid is receiving some new talents focused on providing new options for players looking for new styles of gameplay.
Okej, Balance Druid zmiana.
Paladins are receiving class tree
Jezu, Paladyn, moja klasa. Zobaczymy, co zmieniam z Paladynem. Zobaczymy, co zrobię z Paladynem.
changes that embrace their fantasy as group support light harnessing healers in every spec. And
Okej, czyli dostanie jakieś możliwości leczenia w każdym speku. To ciekawe, bo na przykład Retribution Paladin już ma coś takiego. Już masz coś takiego, że Divine Stormem można leczyć, już masz coś takiego, że Konsekracją można leczyć, także no ciekawe. Tutaj mamy all three specs, czyli Huntera wszystkie speki zmieniają trochę. Zobaczymy zaraz.
three Hunter specs are receiving targeted changes that help in an impactful way, including a major redesign for the Dark Ranger Hero talent tree.
Nie, to speki to speki. Tak. Okej.
These are just a few. There are far too many class updates to get into here, so check the link in the description to get all the details about your class and spec.
Maga. Okej.
With all these updates, you might just be inspired to try a new class. The anniversary event is the perfect time to level. In addition to the Warband's X P buff of up to twenty-five percent, an anniversary X P buff of ten percent will become active, as well as the Blessing of the Bronze Dragonflight buff,
Dokładnie, to mi się też tak wydaje. I ja pierdzielę, patrzcie, jak macie pięć postaci wylewelowanych, to macie dwadzieścia pięć procent expa dodatkowego, plus dziesięć procent expa z eventu, plus dziesięć procent blessinga i jeszcze pewnie będzie tak, że z Time Walka pięćdziesiąt procent expa, zaraz zobaczymy.
awarded from a daily quest, which stacks yet another ten percent X P on top of that. If you elect to level via X P efficient events like time walking dungeons, that's a whole lot of grats.
Ta no. No, plus pięćdziesiąt procent. To plus pięćdziesiąt procent, czyli mamy expa, kurczę, no od cholery expa, to jest prawie sto procent expa dodatkowego. I jeszcze te Walking Dungeony będą klasyczne, czy ja nie wiem, jak one będą trudne, bo na przykład w T B C ostatnio był problem, że były źle przeskalowane i zabijała ci, zabijały ci wilki na hita na przykład, ale tu mi się wydaje, że skoro to jest nowe, to to przeskalowane będzie chociaż na początku nawet dobrze, więc no to jest naprawdę świetny moment na levelowanie, to ja się aż nawet nie mogę doczekać, żeby dokończyć postaci niektóre.
Happy thirtieth birthday to Warcraft and twentieth birthday to World of Warcraft. Don't miss out on the biggest in-game anniversary event ever, WoW's twentieth anniversary celebration, with festivities lasting more than ten weeks from October twenty-second to January sixth.
dwadzieścia lat Wowik. dziesięć tygodni.
For Azeroth.
Czy zaczyna się dwudziestego drugiego, kończy się szóstego stycznia. Czy dwudziestego drugiego października się zaczyna, kończy się szóstego stycznia. Dużo czasu. Można wszystko wylewelować parę razy nawet. Możemy sobie zobaczyć tutaj, co się więcej dzieje. Tutaj są te class change, tak? Classes. Sprawdźmy sobie te class change. To są takie dobra, to są, widzicie, takie zmiany. Kto najwięcej zmian dostał? Nie będziemy jakoś bardzo się w to zagłębiać, bo to bez sensu jest. Jeżeli ktoś będzie chciał, to zostawię też link w opisie. Będzie można sobie poczytać, ale dużo tutaj zmian z tego, co widzę, jest. Hunter, oj, Hunter dużo zmian. I bardzo dobrze. Beastmastery. Patrzcie, Beastmastery, multi-shot damage increased by trzysta procent. No i siema, trzysta procent więcej z multishota damage'a. O, patrzcie. Battle for Azeroth and Shadowlands Raid Encounters have had mechanics adjusted so they are possible to complete while solo or in party. Patrzcie, czyli Battle for Azeroth i Shadowlands rajdy, ich mechaniki zostały dostosowane, żeby można ewentualnie było robić te rajdy samemu, bo wcześniej mógł być problem z tym. Bardzo ciekawe to jest do, do farmienia transmogów, jak ktoś lubi do farmienia mountów. Bardzo fajna rzecz. Time Walking Dungeons will now scaling at the Chromie time and will scale enemies to current level as opposed to scaling you to level. Ok, czyli time walki teraz nie będą działać w taki sposób, że na przykład mamy osiemdziesiąty level, wchodzimy sobie na time walka z WotLKa i mamy trzydziesty level, tylko dalej mamy osiemdziesiąty level, po prostu dungeon jest skalowany do nas, a nie my do dungeona. Trochę takie są zmiany tutaj, takie jeszcze ważne. Bardzo dużo zmian, ale faktycznie to jest duży event, to tak jak mówili, to, to, to nie kłamali, jeżeli to tak faktycznie wszystko wygląda. To jest chyba największy event taki w historii, także warto się zainteresować, dwudziestego drugiego października. A ja wam dziękuję za uwagę, jeżeli film się podobał, zostawcie suba i łapkę i widzimy się na streamie. Pozdrawiam, smayro Live.